Makarov, pistolet świetnie wszystkim znany, chyba jeden ze słynniejszych pistoletów na świecie. A w tym odcinku dowiesz się, jaka jest dokładnie jego historia oraz jak sprawdzi się w akcji jego świetnie odwzorowana replika. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam na film. Jest to broń niesamowicie prosta w budowie, ponieważ składa się tylko z dwudziestu siedmiu części, co jest naprawdę małym wynikiem, a sam pistolet nie jest zbyt celny oraz nie nadaje się zbytnio do strzelania na daleki dystans, dlaczego opowiem za chwilę, ale co najważniejsze, został tu zastosowany nabój w kalibrze dziewięć osiemnaście, gdzie zwykle w tego typu pistoletach jest stosowany kaliber dziewięć dziewiętnaście milimetrów. Także teraz naładujemy naszego Makarowa kulkami oraz nabojem C O dwa, którym jest zasilany, ale zanim to opowiem pokrótce o specyfice jego konstrukcji. W tym miejscu możemy go zabezpieczyć, wtedy nic z nim nie zrobię, a po pociągnięciu w dół już mogę z niego strzelać. Druga rzecz, rozbieranie broni. Zwróćcie uwagę, jakie szczegóły zostały zachowane w tej replice, bo, e, możemy go rozłożyć, odciągając kambung w dół, ale no ja tego robić na razie nie będę, więc kolejna rzecz, magazynek. Jego odpinanie, e, odbywa się od dołu, a nie tak jak w większości pistoletów, przyciskiem powyżej. Dobra, wszystkie kulki załadowane, teraz trzeba zamontować C O dwa. I jest gotowy do strzelania. Dobra, wracamy do historii. Generalnie podczas drugiej wojny światowej broń krótka Armii Czerwonej była dość przestarzała, przez co trzeba było ją wymienić na bardziej nowoczesny sprzęt. Jednak podczas wojny nie było za bardzo jak zmieniać przestarzałej broni, więc dalej produkowano stare uzbrojenie. Dopiero po wojnie wzięto się do roboty, bo potrzebna była broń nowszej generacji. Konkurs wygrał w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku pistolet z projektu Makarowa, który właśnie widzicie. Dobra, ale wracając do testu, to tak. Strzelimy najpierw do tarczy, pierwszy magazynek wystrzelam celując w dziesiątkę, później wystrzelam drugi magazynek celując już w głowę, następnie już bez tarczy strzelimy do tej oto butelki z wodą i zobaczymy, jakie będą tego efekty. A na koniec niesamowicie satysfakcjonująca rzecz, a mianowicie strzelimy sobie do tego lodu. Myślę, że to będzie świetnie wyglądać, dlatego oglądajcie do końca, aby to zobaczyć. Makarow został zaprojektowany z myślą o oficerach i o wymierzaniu przez nich sprawiedliwości na nieposłusznych żołnierzach, którzy nie wykonywali rozkazów. Przez co broń nie miała być mocna, ale celowana przede wszystkim w lekkość i prostotę tego urządzenia. Jednakże w kilka lat stał się bardzo powszechną bronią w radzieckiej armii i poza nią, bo był to pistolet podstawowy w wielu służbach Związku Radzieckiego. Strzelimy sobie w tarczę.
Dobra, zobaczmy, jak mi poszło. No nie wszystko trafiło w dziesiątkę. Mamy też kilka piątek, ale w większości widzę trafiła tam, gdzie miała trafić. Okej. Mhm. Także tutaj mamy parę trafionych w dziesiątkę. No dobra. Za chwilę tutaj tak obliczę, ile tam trafiłem. Spójrzmy do góry. I tutaj już zdecydowanie większość trafia w cel. Jedynie nieliczne strzały trafiły nieco wyżej. Zresztą już mówię, jakie są dokładne wyniki. Na dole tak pół na pół, siedem razy dziesięć i sześć razy pięć. Powiedziałbym, że tak przeciętnie. Za to na górze jedenaście razy pięć, cztery razy zero. Więc myślę, że całkiem nieźle, naprawdę fajnie się z niego strzela. Stał się on popularny głównie przez to, że był bardzo prosty w produkcji, a jednocześnie wytrzymały, przez co był produkowany na potęgę. Między innymi dzięki pracownikom ściągniętym z dawnej trzeciej Rzeszy jako łup wojenny wraz z maszynami. Sam pistolet został zaprojektowany tak, aby nikt raczej nie zrobił sobie nieumyślnie nim krzywdy, aż w pewnym momencie stał się wręcz symbolem komunizmu. O, co tutaj się dzieje? Na wylot nie przeszło, czego w sumie można się było spodziewać, ale jak widzicie, woda leci, podziurawiło to lekko. Coraz bardziej jednak odczuwano małą moc i zasięg pistoletu, bo w Rosji potrzebowano czegoś, co miałoby większe zdolności bojowe. Po rozpadzie Związku Radzieckiego Makarow powoli odchodził w zapomnienie, pojawiły się bardziej nowoczesne i mocniejsze bronie, a przestarzałe pistolety zostawiły po sobie jedynie kawał historii i został symbolem tamtych lat. A dziś używa się go raczej do celów kolekcjonerskich oraz dla strzelców, którzy z czystej ciekawości chcieliby przetestować ten oto sprzęt. Wróćmy jednak do strzelania. Teraz pora na lód, zobaczymy, jak Makarow sobie z nim poradzi.
I co my tutaj mamy? Lód rozsypał się w kawałki, mega fajnie wyglądało jego niszczenie. Naprawdę niezły z niego zawodnik, jak na wiatrówkę. I mi osobiście bardzo dobrze nagrywało się z nim odcinek, a po lodzie niewiele już zostało. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Zapraszam również do obejrzenia filmu o tym, jakie są najlepsze noże taktyczne, który macie w tym momencie na ekranie. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!